Pierwsza z takich dzisiaj moich szybkich robótek to jest naprawienie tego kosza i tamtego kosza. Jak widzicie, to jest koszyk, który się nakłada na wózek widłowy. Jak się podjedzie do kosza, to on po prostu się przechyla i to wszystko wpada do kosza. Ale jak widzicie, im tu wszystko się poubrywało, to tylko ten łańcuszek trzyma, żeby on w drodze do kosza, w sumie nie trzyma, ale jest taki problem, że w drodze do kosza on może sobie po prostu sam się otworzyć i wysypać na wszystko na środku placu. Także będę coś kombinował, żeby tutaj z powrotem coś porobić, tak żeby to było zabezpieczone w czasie jazdy. A jak już będzie to nad koszem, to pociągniemy linkę, to się odbezpieczy i wtedy on sobie ciężarem, który jest nałożony tutaj, śmieci, się przechyli wtedy kontrolowanie do śmietnika. Także tutaj tak musimy zrobić i tam. Tak, to takie coś wymyśliłem. Zobaczcie. Wyspawałem, wyciąłem plazmówko takie kształtowniki z jednej strony i z drugiej, przykręcone na dwudziestki śruby Fi20. W Anglii mówimy na to M20. Czyli tak to wygląda. To jest taka konstrukcja zabezpieczająca, żeby to się nie otwierało. Tutaj klient będzie mógł sobie doczepić sznureczek czy łańcuszek, żeby można było to z wózka pociągnąć, jak się odbezpieczy. Także jak to działa? Podnosimy te kółeczko, które sam robiłem też. Podnosimy, pyk, sobie zakładamy i proszę bardzo. I wszystko jest otwarte. Wszystko jest otwarte, ładnie. Chcemy zamknąć, to tylko robimy tak. Zamykamy, to opuszczamy i już tego nie można otworzyć. Jak widzicie, to jest troszkę pod kątem. To za każdym razem, jak to upada, to po prostu zaciska się samo, także no, powinno działać, bo tamte, co było oryginalne, mu cały czas się psuło, także miejmy nadzieję, że to dłużej, dłużej potrzyma. Otwieramy, pyk, zamykamy. Kółko opuszczamy i nigdzie to już nie idzie. Także jestem z tego bardzo zadowolony. Jeszcze drugi został do roboty. A to zaraz porozkręcam, wszystko szprejem pomaluję i przykręcę z powrotem. I po prostu tutaj tak trochę tylko smarknę, żeby te śruby się nie odkręcały. I tyle. I robota zrobiona. Jestem naprawdę z tego zadowolony. Pyk. Szprejem walnąłem i fajnie wygląda. Chociaż i tak to będzie pewnie za parę godzin użytkowania będzie poobdzierane, bo to wiecie, jak to kierowcy wózków widłowych. No, jestem zadowolony, jak to wygląda. I działa bardzo dobrze. Nawet wszystko mieści się, zobaczcie, pyk. Otwieramy, tu jeszcze luzu jest do wideł. Pyk, otwarte, zamykamy. I się nie otwiera. Pięknie, panie. A ja powtarzam kolejny raz tobie. Łapka w górę, followuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i pozdrawiam.